Wiele osób pyta mnie, czy może wyjść samemu z wypalenia zawodowego i czy przerwa dwutygodniowa, czyli wyjazd na urlop, wystarczy, żeby wyjść z tego stanu. Jest to dość trudne pytanie i tak naprawdę zależy od determinacji i osobowości danej osoby i od stadium zaawansowania bycia w wypaleniu zawodowym. Czasami może się tak zdarzyć, że przerwa od pracy i totalna regeneracja oraz wsparcie się pewnymi metodami w zupełności może wystarczyć, że wyjdzie się z wypalenia zawodowego. A czasami i dwumiesięczny pobyt na wakacjach nie wystarczy do tego, żeby poczuć się lepiej. Jest to chwilowe i potem wracamy do pierwotnego stanu. Także ja osobiście namawiam do skontaktowania się z ludźmi, którzy znają się na tym, wiedzą, jak wyjść z wypalenia zawodowego, poszukania wsparcia u kogoś, poszukania jakichś pomocy dydaktycznych i zostawieniu pewnych rzeczy specjalistom. Dziękuję Wam bardzo, zostawcie komentarz, co o tym myślicie i trzymajcie się. Cześć.